I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Tam na naszym kanale. Dziś naszym celem jest Kłodzka Góra oraz Szeroka Góra. Mamy ze sobą małego podróżnika. Cześć Maruda. No, będą ujęcia. Później powiem, ile zrobiliśmy. No. Trasę. Dobra, zwijam kijek, bo mi zimno w kijek. Trzeba w drogę. Cyk, cyk, cyk. No, mamy. No i piesek w siódmym niebie. Wybiega się w górach i da nam święty spokój w domu. Raz pod górę, raz z górki. No, i teraz z górki troszeczkę. Ładny klimacik, śnieżek pada. No. Raczki musieliśmy ubrać, bo na dobre. Nie wiem. No, ale fajny klimacik. Podoba mi się taki klimat. Dixie, zostaw! No, ale fajne. Ciekawe, czy na GoPro to odda.
Aha. Aha. No, możliwe, możliwe.
Zastępujesz i gdzieś sprawdziłem
Chyba jest dobrze. Lubię takie widoczki. Jak te świerki tak przysłaniają, aż ciemno, ponuro. Aha.
Sopelki.
Istny lód. Pomyślcie sobie, jak komuś to spada na głowę tak z wysokości z 15 metrów.
No.
O, to widać po tym świerku. No niestety, do gór trzeba mieć szacunek. Na, na, na. Cyk, cyk, cyk. Dobra, przyczepność, napęd na 4 i się idzie. Tylko niski podwoziowy. Nisko podwoziowy to czasami musi hydrauliką operować. Co? Co? No co? No co? Nudzisz się? Nudzisz się? Poszłabyś dalej, tak? A daj popatrzeć na widoki. No gdzie ty uciekasz? Co? Aha, idziemy dalej. No to dobra.
Ja idzie.
Słyszała pani?
Ja idzie. No idź, idź, biegnij do przodu.
Idź, idź, no. Leć, leć, leć.
I know you told your friend you're not okay.
Cyk, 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 cyk.
Why you never said you felt that way? Guess you're trying to stay strong and fake a smile
No, miejscami jest lód pod śniegiem. To też jest nie za fajne. Ale żeśmy raczków nie ściągali. Nie ma sensu. Co? Ja nie będę biegał za tobą. Za stary jestem na takie zabawy. No i to mi się podoba. Tracisz nas z widoku i wracasz.
Thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just Let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace.
Cyk.
I never really asked to be brought into this place.
I tędy przejdziemy i będziemy
You wanna love me? Well then baby have a taste.
na górze.
All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.
I pies do przodu. Górę. Wieżę widokową.
If you're sticking by my side, maybe we could be okay.
Gałązki przysłaniają
Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
pełnej okazałości.
I promise that I've never felt this way.
Ale fajnie szumi.
I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Tak jest.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
O, apteczka pierwszej pomocy.
Guess you're trying to stay strong.
My posiadamy takie poddupniki, fajna sprawa. Cio, cio, kładziesz, cio. I sobie klapem dupen. Szlak żółty z Kłodzka na Kłodzką Górę imienia Władysława Biskupa 1937-2020. Przewodnika sudeckiego, członka PTTK, znakarza szlaków, ratownika GOPR, członka honorowego GOPR. Kłodzka Góra. 757 metrów nad poziomem morza.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
No to idziemy w górę. O, zaczyna wiać. Chyba sobie kaptur założę.
I thought I would never be fine.
Będzie trochę szumieć.
I strive just to say I'm alright.
A, trochę mało powiedziane.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Jeszcze drylać w kółko.
But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Nie wiem, czy to było odpowiedzialne wejście.
Ale trzeba jechać. To się nie robi dla ujęć. Oho, ale wieje. Ale wieje. Fajnie. Łapa to mi zamarza. Zamarznięto. O, skrzyneczka. Cio. Jest pieczątka, czy ktoś ukradł?
Jest.
Jest. My pieczątki zbieramy dla siebie. Teraz żegnamy górę Kłodzką. Będziemy przez nią wracać. I idziemy na szeroko. Jest mniej już śladów, mniej ludzi już tędy chodzi. Powiem tak, zszedłem z wieży, od razu mi cieplej.
Się zabije tam.
No. Wyhamuje?
<laughs> No właśnie się... <laughs> No dawaj, dawaj. Fajnie się z górki zbiega, da? <laughs> Od razu cieplej? Tak jest. Idę pierwszy jako przecieranie szlaku. Gdzieś tędy idzie. Wesoły szlak. Jakoś tędy, jakiś tędy idzie. O. Przedarcie się. Na, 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 na. No jest taki chyba bardziej wytypowany. Już wydeptano. O. Jakoś tędy idzie. Ten szlak. Dobrze, że co chwilę są na drzewach namalowane znaki szlaku. Bo by były jaja. Szeroka Góra, 766, w Górach Bardzkich? No. Najwyższy szczyt. No. Uhuhuhuhuhu. Może śnieżnik widać. <laughs> No. Ale pięknie.
No.
Góry mają swój urok. Ale morze też nie jest złe. No. Posłuchajcie trochę tego wiatru.
To nie słuchają, a ja uciekam.
Ja też uciekam. <laughs> Wracamy przez Górę Kłodzką. Tak jak żeśmy szli. I później co tam była za górka?
A ja.
Nie wiem, coś tam było, nie? Od Góry Kłodzkiej. Tam na dół. Na tą przełęcz. No, ale przypomnimy sobie, jak zobaczymy. Uff. Gdzie ty tam idziesz?
A górki widać. <laughs> Kolejne dwie góry do korony.
Tak jest, Dolnego Śląska.
Czyli jedna do Polski.
Ach, no. Ale jedynie oficjalnie robimy koronę gór Dolnośląskich.
A reszta to dla siebie.
Tak. Pętelki są najlepsze.
Tak jest.
Tam już byłaś. Przytarło się trochę bardziej.
No.
Ładnie.
Ładne, ładnie, ładnie. O, już żeśmy tędy szli. O, tam jest szeroka, tak?
No gdzieś tam.
No, gdzieś tam jest szeroka. No, tak się pies rozgrzewa. Pobiega sobie chwilę. Pójdzie nie wiadomo gdzie. Dixie! Tędy. Szlakiem wydeptanym. No.
I ona jest zmęczona?
To jest psi raj dla niej. Góry. No, tylko się odwróci i zapomnij o nas, jak już poleci do przodu. Odwróci się? Czy pies zapomniał o nas? Chyba pies zapomniał o nas. O, wraca, patrz, biegnie. Chyba nas widziała. O, jest. I nie?
Ej.
Co? Gdzie byłaś? No. No. <laughs> Tak, wiem, zaraz ludzie będą mówić, że pies bez smyczy lata. Ale view, jak to Monika mówi. View dog. Nie wiem, czy GoPro to oddaje. Cyk, cyk, cyk. Ale wrona kracze. No. Ale wrona kracze. Chłeb śniegu nawaliło do butów. Oż ty kurde. Fela. Ale mi do butów śniegu nawaliło. Bo nie mam ściśniętej góry. <laughs> O, o. Cyk, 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 cyk. Uuu, wieje! Yeah! No! Dixie, przestań ryć tym ryjem, bo już masz ten frędzle na ryju. Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. A, nie po oczach! <laughs> Te szelki też jej zdejmiemy.
No. Proszę, że tak.
No. No idziemy, Dixie, idziemy.
Trochę.
Nawet psu się kijowo idzie. Posłuchajcie trochę dźwięków natury. To było najgorsze podejście moim zdaniem tutaj i najgorsze zejście jest. No nic, góry. Trzeba się liczyć.
O, najbardziej tak.
Tak jest. Przypominam raczki. O.
Tak, pamiętam tamte drzewo.
Które?
Tamto takie urąbane było.
Aha. <laughs> Zrobiliśmy około 8-9 km. Link do mapy będzie wklejony. Jesteśmy już na parkingu przy naszym golficzku. I śmigamy. Coś zjeść i do domu. Dzięki, że oglądaliście nasz kanał. Bye.
Mój przygodą Ahoj przygodo.